No to czekaj, ty masz 54, ta ma 96.
Mam 57 już, 8.
59. To co? No to zaczynam, nie?
6, no.
Hej, hej, hej ludziska, z tej strony Cino i witam was w League of Legends. Kolejny meczyk i jest ze mną...
A. Znowu ja niestety. Karolina.
Tak, Lina Karolina.
Tam. Taka Nemo.
Jest ze mną Karolina i gramy bota, gramy duo bota. Jak wiecie, duo boty nigdy nie wypalają, zawsze coś jest nie tak. Teraz zobaczycie jak się...
Zawsze.
Teraz zobaczycie...
Patrzcie na ich botlane.
Tak, patrzcie na ich boty.
Ale ich Morgana ma dziwne spele. Patrz na spele tej Morgany. What the...
No w sumie trochę dziwne.
No.
Dobra, jesteśmy w grze, ja gram Ashką, oczywiście widzieliście, że u mnie biedy nie ma, skin najlepszy jaki mógł do niej być, znaczy według mnie, ale ma fajne cycki.
Ja mam ametystową Aszę.
Tam, moja lepsza.
Nie.
Lecę, bo chcę...
Życie jest złe. Coś tam.
No, coś tam, czy są pieniądze, czy nie, coś tam lecę, bo wciąż kocham cię, coś tam, coś tam.
Przecież my mamy pieniądze, jesteśmy bogaci przecież. Co zapomniałeś? Zapomniałeś, co mieliśmy mówić, że jacy jesteśmy?
Aha, tak, jesteśmy challengerami, Tak, jesteśmy najbogatsi.
Jesteśmy bogaci. No. Aha, on idzie na Reda, no dobra.
No to skoro nie chce naszej pomocy, to niech się fucka. On od Reda zaczyna?
No właśnie.
Serio?
Dziwne, nie? Znaczy w sumie nie wiem, czy to takie dziwne jest. Nie wiem, jak tam ten.
Znaczy, no wcześniej się tak grało, nie? Że Red i tak dalej i tam było OP, ale teraz?
No.
Meak, co oni piszą w ogóle?
Wiesz co, w jakimś tam, ja już widziałam, że ktoś tam pisał, to chyba jakoś dziwnie ten.
<laughs> Jakiś dziwny język. Patrz, idę, idę, idę solo tureta.
Pewnie... <laughs> Nie idź, nie!
O, patrz, stoi. Stoi murzyn.
A to nie będzie.
O, trafiłem go. Trafiłem go.
O, ej, on się wkurwi.
Patrz, kryt, kryt, kryt.
Patrz jaki...
Jeb, po jakiego kryta mu wyjechałem. Ale dostał w mordę, ale Ej, oni tam ich tam, patrz, oni tam invader robią.
Wow! Nie, nic nie zrobimy, ale oni nasi dawaj.
Czekaj, ja to nagram, ja to nagram, ja to nagram. Jak nasi ich cisną, ja to nagrywam.
Oni nasi cisną. Będzie first blood, mi się wydaje.
O, pofleszowali.
Nie, nie będzie raczej. Ale zmarnowali flash na początku.
A Jezu. Jezu, jak ten nie trafił.
Pod wieżę. Nic, nie, niech oni nie idą pod wieżę.
Ten podpalił tego znowu, ale nie padnie.
Nie ma sensu. Nie padnie.
Ej, weź!
Złapał cię w klatkę, Boże.
Wiem, widzę.
Nam nagrywasz to. Double ignite. Bez sensu.
No właśnie.
Ale oni pofleszowali, więc... Znaczy mi się wydaje, że flash jest troszkę bardziej potrzebny od Ignite'a, wiesz. Ja cię będę chronić. Boże, nie chcę się tutaj psuć. Milionków. Nie tylko tak biegać.
A.
Kurde, nie to chciałam.
Czego ty temu minionowi z buły wyjechałaś?
Nie wiem, <laughs> chciałam. <clears throat> Nie trafiłam, myślałam, że Lucjana trafi. Chciałam, żeby było przykro.
Ja go trafiłem.
Ja się tutaj chronię przed Leoną. Znaczy Boże, przed Morganą.
Ała.
Auć.
Murzyn to mnie boli, nie wiem, czy wiesz.
Nyga, nyga.
Nyga, nyga, motherfucker.
Uważaj, bo tu jest Morgana.
Wiem.
Proszę bardzo. Nie trafię.
Ona cię chwyciła, ona cię chwyciła, ała, ała, on ma już drugi level. How the fuck?
Jak ty farmisz? How the fuck? My bitches. Dobra.
No staram się.
Ja mam drugi. Dobra, mam E, więc możemy zaraz się wbijać. Wbijam na bit jak Leona w
Nie, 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 nie wbijaj, nie wbijaj, ja tu nie mam tego. No fuck, ja się staram farmić.
Ja mnie zlagowało. Nie zapominaj, że my tutaj to jest za niski poziom jak dla nas.
Wiem, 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 ja o tym wiem. Trzeba i jest, farmię go.
<laughs> Czekaj, ja tak tylko Luciana zaraz się wbije jak Leona w pięciu, tak jak mówiłam. Jak Ruda się wbija.
No co on ma taki zasięg? Wy, ty, Lucjan? No, ale nie zapominaj, mamy double heala, nie? Co prawda to gówno daje, ale mamy.
<laughs> Bo ja nie zmieniłam niestety. Kurde, coś ci...
Ała, no. No to dzięki.
Jej.
<laughs> A oni nas cisną.
Nic ci nie zrobię. Nie zapominaj, że my dajemy fory, więc my nic nie robimy takiego złego.
Tak. No Jezu, Lucjan, fuck.
Jezus, brakowało mi tego. No bo mi zlagowało i nie zauważyłam. Teraz mam lagi netowe, bo mój tatuś coś pobiera. Pewnie. Nie, nie pobiera, bo za niska miałaś tak.
Ja tu się staram skupić na farmieniu. No po co ty tam wjechałeś?
Nie wiem czemu to zrobiłam, a tak
On mnie zabije, on mnie zabije.
<laughs> Tak perfidnie wlezłam w tę pułapkę. Wiesz, jak go wystraszyłam, podeszłam, on zaczął uciekać. Gruba Leona. Boże, nikt jej w szkole nie lubił nigdy. A ja już myślę, że jej żartem, no.
Ała.
Prawie, widziałeś?
Widziałem, widziałem.
Zmarnowała tam chyba chwila czy coś. Nie, no nie, barierę zmarnowała. Uważaj tutaj, ja ci schyluję w razie czego, ale...
Okej.
Chyba że masz chwilę, to ci nie schyluję wtedy.
No właśnie, no nie, już przed chwilą go zużyłem niestety.
Spróbuj ostrożnie farmić i potem jak ten, to oni coś jest nie.
Staram się jakoś.
Bo ja nie mam w ogóle... Jezus, nie wychylaj się.
Ej, Morgana to boli.
Ja nie mam many, jakbyś nie zauważył, więc ja...
A ja już prawie dead jestem. <laughs> Oh my fucking god. I jakby co, to healej. To ostro.
No nie wiem, czy będzie ostro.
Dobra, nie, ja może zrobię back, powiem ci.
Ja nic sama nie zrobię.
27 farmy, Lucjan 27, no spoko.
Ej, wiesz co, to nie jest jakiś outfarma straszna.
Nie.
Myślałam, że będzie gorzej.
Ja też. Ja myślałem, że będę miał 9.
Ja myślałam, że on będzie miał jakieś 40 już, wiesz?
No ja też.
No tak to spoko. Bo on też mistrzem farmienia nie jest. Znaczy, wiadomo, że ty ominiasz tam co 2 miliony, żeby mu smutno nie było.
Tak.
Więc tak to już byś miał dawno, tam 40, tam 50.
Tak, właśnie.
Tak więc
Kobiety, ja już bym miał tutaj chyba z 70 farmy, jak nic, lekko.
no, w szóstej minucie, no już w 10 to już miało z 200 już.
No. No wow.
10-0 i w ogóle.
Nawet na LCS-ach tacy pro nie są.
No właśnie.
Trafiłem go. Ja powinienem w sumie powiedzieć trafiłam, bo jestem Ashe.
Wow. Esz, isz. Tak. A ja powinienem mówić powinienem, bo jestem gruba. Leoną.
Ale Leona jest kobietą.
Ale ona jest gruba. Gruby ludzi się znaczy nie.
Nie jest gruba, ona jest przypakowana.
Znaczy ja jestem gruba, nieważne. Nie będę się...
Leona jest po prostu tak przypakowana.
What? Jaki ona ma zasięg z tego kubu? Już zapomniałam.
Kijowi. Ale
Kijowo nam idzie. Bo ja się nie mam jak wbić, bo nie wiem, czy ty się wbijesz za mną.
ja się nie wbiję. Czekaj. Dobra, mam miniona.
Tak.
Ty w ogóle masz te dwa obłoczki, co wokół ciebie latają. To czego ich nie używasz?
Kurwa. Nie wiem.
O, co? Dopiero First Blood? Dopiero First Blood? Serio, dopiero teraz First Blood? Lol.
Co? Tak będzie się to
Tak, bo to jest First Blood. To musisz z akcentem powiedzieć.
First.
First Blood.
First blood.
First Blood.
<laughs> Kurde, widzisz? Nie mogę. Nie mam jak. Bzz, jak kosomak mu napisał. Zobacz, co napisał.
I lol.
Ja myślę, że ja mu teraz coś odpiszę, patrz.
I
Komunikujemy się razem z graczami.
on to zrozumie na pewno.
Tak. <laughs> Kurde, mogłam coś. Muszę przed tobą latać jakoś.
No musisz. I używaj tych dwóch obłoczków.
Co to jest?
Obłoczków.
Zapomniałam.
To ten, jak strzelisz miniona i jak zabijesz miniona przy pomocy tego, to HP nam przywróci mi i tobie.
No w sumie. No teraz nie mam jak. Morgana nie jest minionem, więc mi się nie opłaca nam się jej zabijać, bo nie jest minionem przecież. <laughs>
Ja ich z mojego W puszuję.
Kurwa.
Ła, złapała mnie.
Niech ona spierdala.
Nie no, chciałaś to się wbić, ale wciąż jesteś za daleko.
On ma szósty level tak w ogóle. O, już myślałem, że mnie złapie, lol. Ej, lol, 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 lol.
Chodź tutaj! No właśnie o tym mówię.
Nie, ja nie mam, ale ja nie mam szóstego levela. Mów, jak się wbijasz, musisz mi mówić, bo ja nie mam ogólnie szóstego levela.
Nie.
Jak ja bym się wbił?
Wbijam się.
Nie teraz.
Wbijam się. <laughs> Ja mam szóste. <laughs> Mam szybciej od ciebie, no.
What? No bo ja musiałem się wrócić niestety.
No wiesz, ja nie zabijałam żadnych minionów, mam jedną farmę. Ej, a twój ult się rozwala na minionach, czy nie?
Nie, na szczęście. Może przelecieć wszystkie miniony na mapie. <laughs> Tak jest pro motherfucker. Myślisz, że się na niego, że się na Murzyna teraz rzucić możemy?
Ej, jak? Przecież kawałek mi o to ominęło, to jest trudne. Zaraz, ej, wygrywamy chwilę, zobacz. Możemy się zaraz rzucić. Mów kiedy, to ja się wbiję.
Masz ulta? To na Lucjana od razu.
Zaraz, czekaj.
Już.
Kurwa, ej, jak... Aha, bo ona mu dała jego... Oni się cofną teraz, więc i tak mamy trochę czasu. Musiałeś złapać wszystkie te?
Dawaj, dawaj, zabij go, zabij go. Tu miniony są.
Nie miałam jak, bo...
Ja w ogóle sfleszowałem.
Patrz, to patrz. Wow, dostaliśmy hapsy. A.
Dobra, ja idę back. <laughs> Walić to.
Ja też się beknę. Znaczy ja też beknę, no. Oni się też cofnęli.
Ale czekaj, nie, to ja może sfarmię. Ja może sfarmię.
Dobra, a ja robię te... No Boże, czemu ja chciałam zrobić coś zupełnie innego. Dobra. Chciałam zrobić tak. Jakby, nie, może oni zeszli czy coś.
Zaraz będzie. Where is S, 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 S fucking bot?
No właśnie, report, report,
Ale ci coś zlagowało.
Boże. Ej,
Dobra, mam akurat 1100.
wiem, bo mam 600. Spoko.
W ogóle skąd mam asystę?
Skąd masz asystę?
I skąd ty masz asystę?
Czym?
<laughs>
Czekaj.
Ej, my kogoś zabiliśmy?
Morgana padła. Morgana jakoś padła. Ktoś ją zabił. Musiał ktoś zabić.
Tak, ej, ona padła, ale jakim cudem?
Albo padła od czegoś.
Dlaczego ona padła? Kiedy ona padła?
A kogo to obchodzi? Przynajmniej mamy asysty.
Mamy asystę, kiedy ona... Kiedy Morgana padła? Ty, ja będę musiał ten filmik obejrzeć i zobaczyć, kiedy ona padła.
Ej, no nie? Ja też nie jestem w stanie skojarzyć.
Przecież nikt z nas nie zebrał killa, ale asysty mamy. Przecież, a nikogo nie było na bocie. Czy ktoś...
Ej, wydaje mi się, że może ona chciała próbować zabić
Albo Lee Sin.
jakiegoś jungle tego. Jungle, no, albo jungle minionka chciała zabić i padła po prostu od tego.
Albo Lee Sin ją zabił. Gdzieś ją znalazł. Możliwe, możliwe. I my dostaliśmy asysty.
<clears throat> Tak.
Fuck yeah. Mam ulta jakby co i Morgana nie ma z nim. Ultować go? Ultuję.
Dobra.
Kurde, widziałeś! To właśnie jest trudne, jak ucieka, ucieka. Ale zjechałeś go, dobra. Chodź tu.
Aha.
Jaka dobra klatka, Morgana.
Jezu, ta Morgana normalnie, ja nie wiem.
Te klatki są najlepsze.
Tak, jej klatki po prostu rozwalają system.
Normalnie myślę, że oni nawet są lepsi od nas. Chyba. I przebiłeś mi serduszko, jak zrobiłeś te strzały.
Tak?
No.
Dobra, ja sobie trochę zapocę.
Dlaczego ty jesteś taki low HP?
Nie wiem, bo ja jestem... Aha. Bo jestem motherfucker Rambo i ja się ciągle wbijam w nich.
Bo oni, wiesz co, no mi się nie opłaca chyba kupować Sightstone, bo tutaj nie mają żadnych ganków ani nic.
Mam.
A i tak nas jadą.
Ale czego nie powiedziałeś, że się wbijasz?
Bo spanikowałam. <laughs> Zawsze będę się tak tłumaczyła. Kobiety się tak mogą tłumaczyć, kobiety często panikują. Pamiętajcie. Jak jesteście kobietą, gracie, mówcie, że spanikowałyście, to wszyscy wam wybaczą wszystko. Zawsze mówię, spanikowałam, o Boże! Zawsze tak mówię, zawsze się tak mówi. Ja mam za 10 sekund ulti.
Ja tego Luciana...
Słuchaj, nie ultuj pierwszy, bo ona będzie wiedziała, że ja zultuję potem. Ultuj po mnie, dobra? Bo się nie będzie spodziewała, że ja pierwsza zultuję.
Okej. Skoro tak mówisz.
Ja się boję, że nie trafi.
W ogóle ile ja mam farmy? 55. Lucjan 78. <gasps> Ja mam za 5 sekund ulta. Możemy się coś fajcić.
Ej, czy on zabił coś? Ej, czemu on coś zabił?
Ała.
Chodź! Nie no, dobra, chujowo to było.
No.
Nie no, ja nie chcę być zabity przez niego. Kurwa, to było zajebiste.
Ha, ha, ha.
Chciałam ci coś pokazać właśnie, ale już mi nie wyszło.
Ale ta Aszka ogólnie to bardzo fajny champion, tylko że fucking nie ma nim jak uciec. Nie ma w ogóle jak uniknąć jakiegoś ten.
Ale no... No Leonom też ciężko uciec właśnie. Bo oni mają taki dosyć escape'owy, bo wiesz, Morgana strzeli klatkę za siebie ucieknie i ten też cię, wiesz, ucieknie.
Ta z E swojego wysunie się w przód, ej, zsiemy na tym bocie lekko. Ale my dajemy im fory, my dajemy im fory.
Znaczy oni mają w ogóle dobry botlane.
W ogóle nie.
Znaczy oni mają dobre postacie, wybrali dobre postacie. Bo mają dobry botlane ogółem.
Lucja ma 3-0-0? Aha.
Ja pierdolę.
Nie jest źle, powiem ci 7-6, Talon się fiduje, spoko. Jak Talon będzie nafidowany, ma Gangplank 4-1-1.
Tak.
Wszyscy mają asysty.
Nie wiem, co robi ten Lee Sin na dole. Nie podoba mi się to.
Wszyscy mają asysty i jest git. A Sightstone'a mogłaby... A nie masz, dobra.
Mam coś stronę.
<laughs> Myślałem, że nie masz. Ja mam, czekaj, bo ja mam teraz kryta i jak zawalę Lucjanowi, to on się zesra.
Wow, jak
Jeps!
no nie ci ze skilla walnął.
Perfidnie, jak teraz wlazłem.
Ej, mam ulti. Zabić mojego zarąbistego ulti.
Ja ulti mam dopiero... Ja mam za 10 sekund dopiero, więc poczekaj chwilę.
A dobra, no to spoko. Oni zniszczyli nam jeszcze wieżę. Spoko.
Ale myślę, że Morganę...
Dobrze by było, żeby ten...
Ej, Morganę będziemy rąbać. Morganę z tego względu, że ona nałoży klatkę, znaczy nałoży ochronę na Lucjana.
No, on nie będzie miał ten... Gdyby ten Lee Sin tutaj został jeszcze chwilę, to by było fajnie.
Mam ulta.
Okej, spróbuj. Tylko jak będę miała zasięg, będę ci ten.
To mów.
No już teraz jakoś możesz.
No to dawaj, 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 dawaj. O fuck, oni wszyscy tam...
O Boże. O Boże.
Serio?
Czy ty też trafiłeś?
Nie, nie trafiłem.
Super. Coś tam przynajmniej dzięki mnie zabiliśmy. <laughs> Dzięki mnie. Zabijamy? Zabijamy, patrz! No patrz na nasz...
O shit.
O nie, padamy. Nie?
Zabił go.
Zabili Kartusa.
Zabili, lol.
Super, bo on by miał chyba trzy kwadry by miał chyba. Teraz byśmy mogli wyjść po tą wieżę. Coś by nam się pewnie tam udało.
O shit, Dzidala, serio?
Dzidala, nie wiem, co on tutaj robi. Czekaj, nie no nie, to był głupi pomysł.
Już myślałem, że to do mnie doleci.
Co? Ledwo do mnie doleciało. Widzisz, ona nie umie. No i to chodź stąd, weź, chodź stąd, bo niech trójka są, nie damy sobie rady, jesteś za słaby.
Ty, ale ten, nie, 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 tu Gangplank się nawala.
No spoko. Proszę, proszę, proszę bardzo.
Jak krytyk siadł, jak krytyk siadł.
Podziękuj mi, podziękuj.
Dziękować, support mega OP.
Wow. <laughs>
To było po prostu pro, ale krytyk siadł na mordę, że...
Znaczy teraz już pokazaliśmy naszą prawdziwą moc, jak wygląda nasze gry na co dzień po prostu, na naszych challengerach, na naszych, wiecie, na naszych dobrych kontach.
Tak. Tak. Ty patrz, nie.
<laughs> Nie, no kurde, mogłam skręcić delikatnie w prawo i już by było. No niestety, nie udało mi się. No to było celowe oczywiście. Tam sobie nie myślcie, że nie było celowe. Czemu ja tego nie mogę kupić? A, no już, no dobra. Sobie kupić już tej...
Ale dobra, zgarnąłem killa, jest git.
Czy wiesz, ja tam mogę feedować, bo jestem supportem. <laughs> Ja to mogę wszystko. Ja zawsze mogę powiedzieć, że spanikowałam i co? I co mi zrobisz? <laughs>
<laughs> No niby tak. Ała, trafiła mnie, patrz.
Ej, patrz na naszego topa. Dziwne, wieży nie mają. Dziwne, ja się zdziwiłam. Dziwna się zdziwiłam, wow, dobry polski. Dobre konstruowanie zdań.
Myślałem, że mu sksuję tym moim ultem, ale jednak nie.
To
Jednak mi nie pykło.
ja mam 30 FPS-ów cały czas. Patrz, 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 czekaj. Nie, nie zrobiłam.
On mi będzie ultować? Nie, myślałem. Nie mam many.
Ej, chodź, bo ja zultuję zaraz.
Ale nie, ja nie mam many!
Ale ten on ma manę.
Boże, szkoda, że healem się nie da naprawić many.
Mam tylko 68 milionów. <laughs> Moja farma tak bardzo zła.
On 102. Znaczy on też nie ma jakiejś dobrej farmy.
Ja bym zrobił back, powiem ci tak w sumie. Bym sobie butki kupił.
Ble. Takie ble byś zrobił.
No, takie. A, butki mam.
Ja też się cofnę, bo w sumie nic tu się nie dzieje. Znaczy nie no.
Kupię sobie warda.
Ale no.
Kupię sobie to.
Nie no, nic nie zrobię.
Zostaje jeszcze, dobra, cyk. Ale pilnuj, pilnuj, żeby wieży nie rozwalili. Weź miniony lej.
Rozwalą. Rozwalą, bo to jest...
Miniony lej. Dobra, git. Lej miniony, lej miniony. Nie rozwalam wieży, nie rozwalą. Wieża żyje, żyje wieża. Ile ma HP?
Jest! Ona żyje.
42, 42. O lol. Talon ma ulta, możecie robić place'y. Patrz, on ci oznacza, on ci oznacza. Jak dobrze zultujesz, to jesteście w domu.
Wiem. Ale on wie, że chcemy zultować. Przecież. No, jesteś fajny. Bijcie go, jest! Super.
Fuck yeah. Wiesz, buty kupiłem nowe najeczki, to teraz place'y będą, nie?
No. A ja teraz idę sobie kupić nowy biustonosz, zaraz zobaczysz.
O, to będzie ciekawe.
Co? No.
A i Dzidala tu jest.
Patrz, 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 patrz. Patrz na mój nowy biustonosz, patrz. Wow!
Orzesz w mordkę. To jaka to firma?
Wow. Myślę, że to jakiś niefirmowy. Z H&M-u jakiś gówniany, ale działa.
<gasps>
Spełnia swoje zadanie.
Leci Dzida. Nawet rzucać nie umie. A to Dzidala w ogóle AP czy AD?
Co ona w ogóle robi? Czekaj. Jakaś HP taka. O.
O, Dzida nie trafiła.
Jestem lepszym supportem niż ta Morgana.
A ja ich tu puszuję wszystkich.
Czekaj, ja tutaj sobie ładnie owarduję tutaj całko wszystko. Aha, oni cię biją? Nie biją cię. Dobra, oni mnie będą gonić pewnie.
Tam ktoś jest chyba.
Nie, nic nie robią. Boję się wrócić. Dobra. Jak mnie zobaczył, to od razu uciekł, bo gruba idzie.
Ja będę chyba go ultować. Ultować go?
Dawaj, dawaj, mam ulta.
Chociaż nie, jeszcze nie W mordę, ty masz ulta, ja nie mam HP. Ultuję.
Ja mam chwila.
Leci ult.
Bij. Zabierz? Super.
Lekko, że zabiję. Ja nie zabiję.
Super.
Ouu, ale siadł krytyk.
Chodź, bijemy wieżę teraz.
No lekko, że bijemy.
Lekko.
Patrz, jak mój łuk się świeci, o Boże.
Wow.
Mam taki plus 9. <laughs>
<laughs>
O Boże. Oni chyba będą surrender robić, powiem ci.
Ci wiedź? No nie, no nie, pewnie wiadomo, ale co?
Ja chcę, ja chcę, ja chcę.
Gdzie ty idziesz?
Give me the fucking red, bitch. O, ho, ho.
A po co? No w sumie mógłbyś. Dobra, wiesz co? Weź sobie teraz idzie cofnąć, wiesz?
Ja chciałem reda wziąć. Dobra, ja też chcę cofnąć. 2K golda mam to. Why not?
Ja mam...
Zakupy jakieś porobię. Lesina zostawiliśmy na pastwę losu.
Ja mam I co sobie kupić teraz na ten bot?
Kurczę. Ale zrąbałem. Miałem warda i go nigdzie nie postawiłem. Ale ze mnie szmata.
Ja kupię Locket of the Iron Solari. Będzie dobre dla ciebie.
Nasza wieża ma 33 HP i się ostro trzyma. Taki...
Chociaż nie, nie będzie lokatów kupować. No, no, no.
Nasza wieża to taki motherfucker.
No, taka motherfucker princess.
O Boże, ale oni się tam nawalają ostro. Ty czekaj.
A kupię.
Z stoi tam. Więc on się chyba teraz będzie wracać, chociaż nie wiem. A nie, puszczę. Puszczę, zobaczę. Może akurat go strzeli.
Jezus, jak oni dziwnie piszą, patrz. To jest, oni piszą tak. Proszę. <laughs> Ja tam napisałam Jaritos.
A serio? Tam był jeszcze Karthus.
Tam nie zdążyłam dobiec. Dobra, tu bronię naszą wieżę.
Mam 4-2-4, ale żem to zrąbał. Nie zauważyłem tego Karthusa, że on tam bił.
Lucjan ma 4-4-3, ale ma farmy więcej od ciebie.
No niestety, ile ja mam? Ile ja mam?
Ale nie ma jakoś...
Czekaj, 88. Ja myślałem ogólnie, że Z będzie się cofać i że on akurat będzie w bazie, kiedy mój ult tam doleci, ale
No.
niestety nie doleciało. Idę. Znaczy, czekaj, może najpierw sobie kupię tak i lecę.
Dobra, tutaj.
Broń wieży, broń wieży, zaraz zabiją. Zaraz zabiją naszą wieżę.
Ona...
Nie. 25 sekund ult.
Tak. Bo ja tutaj to nie wierzę.
Zabiją.
Ona idź sobie.
No i już nie ma wieży. No i już nie ma wieży. Cyk, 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 tyś.
Nie będę. Mam zultować te miniony? <laughs> Nie, już myślałam, że będę lutować te miniony, bo nie wiem, tak się zacząłeś martwić o to. Nie masz ulta.
No niestety 7 sekund. Ale mam teraz kryto. Zaraz będę te miniony tak kosić, że...
Jakie ty masz itemy w ogóle? O, no takie mogą być.
Ogólnie składam na szybkość ataku i kryt. Bo jak będę mieć dużo kryta, to wtedy jeszcze z moim wbudowanym krytem to będzie taki pro damage, że...
Patrz.
Ej, no weź, ja tam ulta puściłem, ale doleci chyba, akurat, patrz, patrz. Jeps! W dzidalkę trafiłem, lol.
No.
Detective Ashe on the case, bitch.
I wiesz co, ja tu postawię wardy takie taktyczne.
No, oni do nas idą. A nie, jednak nie, dzidala jest tam. Dobra, to ja tu puszuję bota.
No puszujemy. No co nam zrobią tutaj? Czwórkę tu przyjdą, czy co?
No właśnie. I tak ich zabijemy.
Ja tutaj, wiesz co, i tak owarduję tutaj. Sobie tutaj ten, a ja tutaj dam jakieś takie wardy dziwne.
W razie czego ja mojego slowa włączę.
Ja tankuję, ja tankuję.
Ty tankujesz, ale nie rozwalaj mi tej wieży.
Czemu nie? No możemy zabić tego.
Ło, panie, ty, możemy go zabić? On... Aha. <laughs> Chciałem powiedzieć, że on będzie ultować, ale jednak sflashował.
<laughs>
Wolał sflashować.
Ja go zaraz... No dobra, idzie Lucjan.
Aha, dobra. Siema, Murzyn.
Bijemy się? Czy co?
Nie, no co ty, czekaj, ult 28 sekund. I tam widziałem, że Dzidala idzie.
Dobra, dajmy im fory.
Będzie rzucać dzidałą.
Dzidziało mu, <laughs> dzidziało, dzidziało ma. <laughs>
Dzidziałą.
Tak, będzie takimi dziećmi rzucać i to by było takie smutne. I zrobiłoby mi się smutno wtedy.
<laughs> Idziemy, dawaj.
Okej.
Nie, jednak nie, jednak nie. Ja myślałem, że ona do mnie doleci. Leci ult.
Kurwa! Sorry, ale nie skapłam się. Kurwa, gdyby się nie skapnąć. Padłeś? Nie padł, ty nie padłeś, dobra, zabijesz. Nie dostałam asysty. Ja się starałam. Dobra, bijemy wieżę przynajmniej tyle.
Dubla zarąbałem. Fuck yeah, ja to jestem koks. Widzisz?
<laughs> No, poddali się.
O, mówiłem, że surrender. Lol, to czekaj, jeszcze poużywam sobie skilli, nie? Uuu, jej.
<laughs> Ja.
Dzięki wielkie za obejrzenie, moi kochani. Mam nadzieję, że wam się podobało.
Tak.
Jeżeli tak, to oczywiście łapa w górę.
Tak.
I co? Żegnamy się?
Papa, no. Trzeba.
Łamaczka serc Ashe. Trz, żegnam. Cześć.
Zwykła Leona, pa. <laughs>
<laughs>